Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski w końcu to potwierdzili. Nareszcie można gratulować. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, którzy przygotowują się do jesiennej ramówki Polsatu, mają jeszcze jeden powód do świętowania. Para oficjalnie potwierdziła, że rozpoczyna nowy, ekscytujący etap w swoim życiu. Co nowego u Kurzopków? Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski wywołali niemałe poruszenie po tym, jak opublikowali w mediach społecznościowych zdjęcie z wakacji. Fotografia, na której aktorka pozowała w białej sukience, natychmiast wywołała falę spekulacji i gratulacji z okazji rzekomego ślubu. Para szybko wyjaśniła, że do ceremonii jeszcze nie doszło, jednak zapewnili, że kiedy nadejdzie odpowiedni moment, na pewno podzielą się tą radosną nowiną. Sytuacja ta nie oznacza, że ich związek stoi w miejscu, wręcz przeciwnie. Od wielu miesięcy intensywnie pracują nad stworzeniem nowego, wspólnego domu, w którym będą budować przyszłość, a ich rodzinne grono powiększyło się w maju o uroczego psa o imieniu Maximus. Od grudnia 2024 roku gwiazdy skupiały się na remoncie okazałej willi pod Warszawą, którą otacza mnóstwo zieleni. Wnętrza domu zostały urządzone tak, aby w pełni odpowiadały ich potrzebom, co pozwoliło im ogłosić rozpoczęcie kolejnego etapu w swoim życiu. Tak prezentuje się nowa willa Kurzopków. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski nabyli swoją nową willę pod koniec 2024 roku, rozpoczynając od razu intensywne prace remontowe. Budynek o powierzchni około 400 m2, z przestronnym tarasem i balkonem podtrzymywanymi przez kolumny, już w momencie zakupu robił duże wrażenie. Choć bryła domu przypomina tradycyjny dworek, to ogromne okna, wpuszczające do środka mnóstwo światła, zwiastowały nowoczesne podejście do aranżacji. W środku para postanowiła połączyć klasykę z nowoczesną elegancją. We wnętrzach nie brakuje więc klasycznych elementów, takich jak drewniane podłogi czy eleganckie sztukaterie, a głównym kolorem dominującym w pomieszczeniach jest biel. Ogromne wrażenie robią szczególnie kuchnia i łazienka, gdzie nie szczędzono kosztów na wykończenia. W tym drugim pomieszczeniu ściany, zamiast tradycyjnych płytek, pokrywa modny mikrocement, a wolnostojąca wanna i złote krany dodają luksusowego charakteru.
Biała kuchnia z akcentami w tym samym kolorze została wzbogacona o marmurowe blaty, które są zarówno eleganckie, jak i bardzo praktyczne. Kasia Cichopek ujawnia. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od kilku miesięcy stopniowo odkrywali tajemnice swojego nowego domu, pokazując fanom kolejne postępy w pracach. Chętnie dzielili się szczegółami dotyczącymi wybranych materiałów i mebli, celebrując każdy etap remontu. W niedawnym wywiadzie dla magazynu Party z dumą i radością potwierdzili, że wszystkie prace budowlane wreszcie dobiegły końca. Jesteśmy już na finiszu, można powiedzieć, że już zakończyliśmy pracę nad domem. Teraz pozostała już ta najpiękniejsza część przed nami, czyli mieszkanie, użytkowanie i po prostu bycie w tym domu. I jest nam dobrze, ale nie byłabym kobietą i sobą, gdybym nie powiedziała, że jakieś zmiany na pewno nastąpią za jakiś czas, wyznała Kasia. Maciej z entuzjazmem dodał, jak fantastycznie czują się w swojej nowej przestrzeni. Uwielbiamy spędzać czas w tym domu, dobrze się tam czujemy. Te wakacje zostały przez nas wykorzystane w ten sposób, żeby trochę tam pomieszkać, żeby poczuć ten dom i to miejsce. Wyznał Maciej Kurzajewski. Para zamieszkała w domu kilka miesięcy wcześniej, by z bliska doglądać ostatnich prac wykończeniowych. Nic dziwnego, że ich podwarszawska willa prezentuje się zjawiskowo, ponieważ zadbali o każdy, najmniejszy detal. Rezultat jest naprawdę spektakularny i z pewnością spełnił ich marzenia o luksusowym azylu.